Witam szanownych widzów bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was w drugiej edycji finałowej bitwy technologicznych Jupiterów. Jak widzicie, jestem tutaj w bardzo znamienitym towarzystwie i dzisiaj będziemy bitkować się na kompy do 1000 zł. Ja jestem w teamie z Kamilem i mamy tutaj drugi team Liptona z PC by TQ. Kto zbudował najlepszy komputer? Kto dzisiaj wygra bitwę? Oglądajcie, żeby się dowiedzieć. Chłopaki Wam tutaj pięknie pomachają, nie wchodzą mi na razie w słowo. Myślę, że wszystkich znacie, machamy jak w familiadzie, a teraz wytłumaczę Wam, jakie są zasady.
W stosunku do poprzedniej edycji mieliśmy jedną zmianę, a mianowicie części do naszych komputerów mogliśmy szukać tylko i wyłącznie lokalnie, czyli musieliśmy po nie pojechać, umówić się, fizycznie z kimś spotkać i odebrać.
Minimum dysk SSD 512 GB lub taki, powiedzmy, zakres wokół tej pojemności i oczywiście jak najwyższa wydajność w tym zakresie cenowym.
Podobnie jak w poprzedniej edycji będziemy sprawdzać zarówno benchmarki, aplikacje, jak i gry komputerowe. Podzieliliśmy to w ten sposób, że chłopacy podali trzy swoje tytuły i my także trzy propozycje z naszej strony.
Listę tytułów, które wybrał poszczególny team, widzicie teraz na ekranie i tak naprawdę w tym miejscu chcielibyśmy bardzo podziękować sponsorom tegorocznej edycji, czyli NVIDIA oraz firmie ASUS, które umożliwiły to, żebyśmy mogli właśnie taką bitkę przeprowadzić i spotkać się właśnie w tym gronie. Więc w pierwszej kolejności dla przypomnienia każdy z teamów zaprezentuje swoje komputery i podzieli się anegdotkami. Potem oczywiście przystąpimy do faktycznej bitki, a na sam koniec będziemy mieli jeszcze jeden twist, także oglądajcie do końca koniecznie.
Powiem tak, obudową wygrywacie.
I to wszystko.
<laughs> Wizualnie ten komputer wygląda lepiej.
<laughs>
Od razu Ci powiem, że nie tylko obudową, bo jak zobaczysz też na wewnętrzne aspekty chociażby chłodzenia, to myślę, że też plus pół punktu na pewno tam się należy.
Tak. Zapomnieliśmy o tej klasyfikacji, ale teraz dodajemy to do naszej procedury.
Punkty stylu, tak? <laughs>
A jak ustalaliśmy przed chwilą, to temperatur nie chciał liczyć, teraz mówi, że chłodzenie ma dobre coś.
Nie, zużycia prądu nie chciałem. <laughs> Także moi drodzy, tam, taram, tam, tam. Oto nasz komputer za 1000 zł.
A jo? X99?
Przynajmniej mój koncept zakładał, żeby wyjść od najdroższego i najwydajniejszego komponentu, aby usystematyzować zakup kolejnych. Oczywiście najdroższa i najbardziej istotna miała być karta graficzna, więc na jej szukaniu spędziliśmy najwięcej czasu. Było to najbardziej karkołomne zadanie, ponieważ dostępność RTX-ów na rynku wtórnym jest specyficzna.
Średnio.
Po pierwsze, karty są przestrzelone, jeżeli chodzi o wycenę, po drugie, ich stan się znacząco różni, a po trzecie, przede wszystkim ta dostępność naprawdę jest mizerna. Często wiele ogłoszeń wisi dniami, tygodniami, potem się okazuje, że człowiek dzwoni, nie może się dodzwonić.
Przerabiałem w sumie ten temat, że dzwoniłem po kartę, którą chcieliśmy kupić i po prostu zero kontaktu, nie? Nul, nic.
Co do karty mamy 2060 Super, to jest nasza karta.
Stwierdziliśmy, że jest to karta, która ma podobną wydajność jak RTX 2070.
2070. Po kartę pojechałem wystawioną w cenie 550 zł i to była najtańsza karta w tym momencie, w którym szukałem spośród dostępnych. Natomiast na miejscu udało się jeszcze 3 dychy urwać, więc finalna cena to jest 520 zł, mimo że nastawiałem się na 500, ale gość był
Jeżeli chodzi o resztę komponentów, no przede wszystkim musimy powiedzieć o procesorze, o i7 5820K. Mamy platformę X99, Quad Channel, 16 GB RAMu,
4 kości po 4.
Ale to jest jeszcze DDR3, tak?
4.
DDR4.
DDR4 już było, tak?
DDR4, tak, podkręcone na 2400.
Okej.
Niestety nie byłem w stanie wyciągnąć z tych kości więcej, bo one standardowo są na 2133. Trochę skręciliśmy timingi, trochę podkręciliśmy.
Było wziąć Spidermana, nie? <laughs>
Ale ogólnie rzecz biorąc, pod kątem procesora wydaje mi się, że ta wydajność jest niezła, że ten quad ratuje mimo wszystko sytuację z pamięciami, że te DDR4 na takim niskim zegarze
Okej, a słuchajcie, ja mam takie pytanie, bo ja tych platform HEDT to mało tykałem w życiu. To jest ile rdzeni, ile wątków?
Nasz procesor ma 6 rdzeni, 12 wątków, odblokowany mnożnik, więc możemy go podkręcać. Pewnie gdyby nie to, że mieliśmy tyle czasu, ile mieliśmy, dałoby się go podkręcić na około 4,8, może realnie 4,7 GHz. U nas on pracuje.
przy lepszym chłodzeniu, no umówmy się, bo to chłodzenie też trochę nas...
Przy okazji tak, chłodzenie nas stopuje. My mamy 4,2 stabilne. To było ogłoszenie wystawione za 400 zł. Ja jechałem tam z nastawieniem, że muszę zbić co najmniej do 350, bo się inaczej nie zmieścimy z zasilaczem i z obudową. Po szeregu argumentów z mojej strony cena finalna za cały ten zestaw to było 270 zł.
Za procesor, chłodzenie.
Za płytę, procesor, chłodzenie, RAM i kartę Wi-Fi.
Za 1000 zł to jest naprawdę solidna propozycja, nie? To nie ma co gadać. Jeszcze IO wyciągnęli. Co za karka, nie?
A dysk zasilacz?
Zasilacz mamy Tacensa, nie wiem, czy kojarzycie. No nie jest to jakiś super, nie wiadomo jaki wybór, ale 650 watów. Nie mamy problemów ze stabilnością tego zestawu, na ustawieniach OC nic się nie sypie. Mamy nadzieję, że tak samo.
To czemu trzepie prądem?
Nie wiemy, jaka jest historia dokładnie tego zasilacza, ponieważ ja kupiłem go od brata sprzedającego, który uciekł z domu na czas sprzedaży.
Tego nie słyszałem jeszcze.
Kuzyn cioteczny wujka ze strony matki, wiesz?
Jeden z moleksów był obcięty i te obcięte kable tak po prostu sobie zostały. Piotrek miał zaizolować, ale jakoś tak wyszło, że nie zaizolował, więc chyba gdzieś tam przebicie jest na obudowę, ale no, jest okej.
No, ale poobcinałem trochę moleksy po prostu, nie? No, jest okej.
To zagrożenie dla bezpieczeństwa, ja nie wiem, czy wam tu pozwolę to odpalić, nie?
Ja mam złe doświadczenia tutaj z zasilaczami, także nie wiadomo, co tu się wydarzy, nie?
Po prostu my lubimy elektryzować konkurencję.
Ostatnia rzecz to dysk 512 GB Apacera, tak?
512 giga, 8 dyszek wystawiony najtańszy, kupiony za 73 zł po twardych negocjacjach pod bramą. A, no i oczywiście przecież jeszcze
Obudowa za 55 zł, stargowałem z 60, także nie było szaleństwa, ale w tym samym dniu 4 inne osoby chciały tę obudowę i stwierdziłem, że to była taka dobra moneta.
Czyli finalnie sumarycznie ile kosztował wasz zestaw?
983 zł.
A, jeszcze pastę kupiliśmy od Gotka za 3 zł, Pactum PT1. Pozdrawiamy Kubę.
<laughs> Od gotka. Ale jeszcze nie zapłaciliśmy.
Czyli 986, tak by to było można policzyć. Co prawda od razu sprostuję, w naszym odcinku powiedziałem, że 993, ale to z tego względu, że zapomniałem, że użyliśmy zasilacza, na którym wytargowałem jeszcze 10 zł, bo był w ogłoszeniu za 80, ja na miejscu za 70 go wyrwałem.
Także czekamy teraz na odpowiedź chłopaków.
Szczerze mówiąc, jak zobaczyłem komputer, który mają chłopaki, nie mam zielonego pojęcia, kto tą bitwę wygra.
Koncept zakładał, że przede wszystkim chcielibyśmy mieć te 6 rdzeni, 12 wątków. Obstawialiśmy, że albo pójdziecie w tego Xeona, albo Lipton przemówi ci do rozsądku i odpuścisz jednak tę platformę. Ale generalnie myśleliśmy, że będziecie celować również gdzieś w te 6 rdzeni, 12 wątków. To się sprawdziło.
Tutaj Michał też poza kadrem powiedział jedną rzecz, że de facto procesory AMD Ryzen, czy to pierwszej, czy drugiej generacji, można naprawdę w fajnych cenach znaleźć, ale płyty główne bardzo mocno trzymają cenę. Naprawdę ciężko by było kupić osobno procesor i osobno płytę główną, bo nie ma szans, żebyśmy się zmieścili w budżecie z kartą graficzną taką, jaką chcieliśmy.
Chyba już powiemy chłopakom, co tutaj siedzi za potwór, potworek, nie wiem. GTX 1080, drodzy Państwo.
Myślałem o TI-ce, bo są podobne ceny, tylko by trzeba było szybko...
Ale 80, jeżeli chodzi o poziom wydajności, no to może być ciekawa dosyć rywalizacja, bardzo ciekawa.
Ja obstawiałem, prawdę mówiąc, że chłopaki upolują 2060 bez super, czyli tą 6-gigabajtową, więc pod kątem VRAMu mamy tyle samo, a ta superka rzeczywiście była odczuwalnie szybsza i prawdę mówiąc myślę, że naprawdę może być bardzo ciasno, jeżeli chodzi o te różnice w wydajności.
Ja też.
To może być naprawdę bardzo interesujące.
Karta była wystawiona za 700 zł. Przemówiłem sprzedającemu do rozsądku, powiedziałem, że to jest nierealna cena, że jest za wysoko. Przyjeżdżam z gotówką, jeżeli opuścisz mi do takiej ceny. Za 480 została kupiona.
Wow!
Także dobra cena jak na GTX 1080, wydaje mi się.
Chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz, że testów RT chyba nie będzie.
Technicznie odpalić by się prawdopodobnie niektóre gry odpaliły, bo to na poziomie sterownika jest wspierane, no ale bez akceleracji, no to wiemy, to mem, nie?
Bardziej mnie ciekawi, bo widzę VS 550, to jest ok zasilacz, ale też nie jakaś topka i
Nie, nie, nie.
Mamy energooszczędny procesor.
ciekawy jestem jak... Okej.
<laughs> W przeciwieństwie do was.
Właśnie bardzo się nie mogę doczekać.
Cały zestaw myślę, że w okolicach góra 400 watów wciągnie.
Aha.
Trochę była posłucha w częściach ogólnie i szukaliśmy całych zestawów już. Za 700 zł był wystawiony ten oto komputer w komplecie z monitorem, z myszą, z klawiaturą. Cały komputer plus ten procesor, który tu siedzi, czyli Ryzen 5 2600.
O.
Tak, na płycie głównej A320 niestety.
I to był mój pierwszy wybór. Pierwsze co, miałem nawet tabelę jeszcze, gdzie jest widoczny ten procesor Ryzen 5 2600. Mówię, musimy w niego wejść, nie? A Michał mówi, spokojnie, trzeba spojrzeć na Xeony, trzeba spojrzeć tego, tutaj jedziemy <laughs> z platformą Intela.
Ale słuchajcie, fajnie, bo naprawdę będzie ciekawie. Niestety płytę mamy
A 320?
Tak. Mamy w ogóle RAM, to jest cudo, bo to są takie najbardziej podstawowe moduły i w ogóle jeden ma kości Samsunga, drugi ma kości Microna. I o dziwo, nie wiem jakim cudem, one miały 2666, udało się je pchnąć na 3200.
O!
Kurde, to może być problem.
I jeszcze zacieśnić timingi na CL18, bo domyślcie, tam było jakieś CL22. Nie wiem jakim cudem się to udało, jest stabilne, jestem w szoku, przypuszczam tak samo jak widzowie.
Ile macie ramu?
16 giga.
Aha, 16.
16 giga tutaj było już, jest również dysk Adaty SX 8200, 512 GB. To wszystko było w zestawie. No i ja przekonałem ziomeczka, żeby sprzedał mi to bez tych całych peryferiów oraz bez Radeona za 520 zł. Czyli zazębiło się idealnie, plus ziomeczki mieszkali 2 minuty od siebie.
A, to na paliwie jeszcze zaoszczędził.
I jeszcze udało nam się troszeczkę szyną pchnąć procesor, ale to tak, takie symboliczne 200 MHz.
To on jest w swoim buście ile? 3,4? 3,5?
3750.
3, no coś takiego.
To na jednym rdzeniu, a na wszystkich? All cores?
Nie, na wszystkie
Na wszystkich.
A all cores, a!
boostował
Tak.
Czyli po 4 go
3750.
Czyli teraz tak po 4, tak
podbiliście. Po 4. Mhm.
Aha.
3,9 coś, nie?
Zegar w zegar, jeżeli wy macie też okolice 4 z hakiem, tak?
4,2, 4,2.
4,2, 4,2.
4,2, no to...
Tam na naszym procesorze jakby ten kab był na 4,5, 4,7, ale to przy dobrym chłodzeniu, przy napięciu i tak dalej, więc tego nie próbowaliśmy.
Plus trzeba też powiedzieć jedną rzecz. Chłopaki mają naprawdę bardzo ciekawą platformę, super ciekawy procesor, tylko mówiliście, ile on ma lat?
No 10.
2015 chyba debiut miał.
Właśnie, widzicie, to nie jest oczywiste. Jakbym miał w ciemno obstawić, który zestaw wygra, to nie wiem, naprawdę nie wiem. Sprawdźmy to, bo jestem strasznie ciekawy.
Ja powiem jeszcze tylko, że teraz już widząc jeszcze raz naszą obudowę w tym świetle, to obudową wygraliście, ale w naszej był pająk. <laughs>
Widzisz, to był ten znak, żeby wybrać Spidermana jednak. No jednak.
No możemy jakiś taki bonusik jeszcze zrobić, zastanowimy się. Chyba że będzie wyrównana rywalizacja, to dodamy może grę od widza.
Więc dla jasności zerknijcie sobie jeszcze na specyfikację od chłopaków z dokładnym rozbiciem cenowym, co ile kosztowało, a także zerknijcie sobie na zestaw, który my przygotowaliśmy z Kamilem. Wrzucamy Wam także jeszcze ustawienia Windowsa i sterowników, które mamy zainstalowane. No i nie przeciągając dalej, bijmy się w końcu. Zaczynamy bitkę od Cinebencha R23 i z chłopakami dogadaliśmy się w ten sposób, że każdy tam program czy wygrana w danej grze, no to jest jeden punkcik. 3, 4.
I tak nasz szybciej startuje.
Co to za responsywność, nie? To 10-letni procesor wzięli, kurde faja.
Ale zobacz, on po prostu więcej myśli, ale potem szybciej rusza.
A macie wodę w tym chłodzeniu?
<laughs>
No właśnie trochę tam bulgocze to chłodzenie, ale...
No Cinebenchki będą porażką, tak sądzę, natomiast...
200 tych megaherców, żeśmy nam jeszcze z tej płyty tak, wiesz, butem dopychali.
Ale to jest tylko jeden test, spokojnie. Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
Dokładnie.
<laughs>
Ostatni będą pierwszymi.
A powiedzcie mi jeszcze jedną rzecz. Ile prądu wciąga wasz procek pod pełnym obciążeniem?
Cały.
Cały?
Ale zobaczcie, i 7 5, no tak, jest na poziomie troszeczkę wyższym od i7 7000.
No już lepiej było brać tego Xeona, patrz. A lepiej było brać Xeona!
<laughs> Było brać jednak, widzisz.
Ale to jest Xeon 12-rdzeniowy, tak?
Przed nami kolejny test, tym razem porównanie zarówno karty graficznej, jak i procesora, czyli TimeSpy. 3, 2, 1, go!
Oj, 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 panowie.
No nie wierzę, drugi raz to samo?
Pan drugi raz ten zasilacz poszedł w dym.
Nie, nie wierzę w to. A tam jest na Elgato?
Jest, no.
No.
Tak? Chłopaki, co to wy macie za tego RTX-a z bazaru, że monitor go nie obsługuje?
To jest ta twoja przejściówka pewnie.
Widzowie, widzicie? Tam na laptopie się nagrywa.
I tak wygraliśmy, ale jesteśmy nieusatysfakcjonowani wynikiem.
No, no, no. Ty! Okej, bo ja nie włączyłem MSI Afterburnera, nie?
No. <laughs> No sorry, ale...
A co to ma do rzeczy?
No, overclock.
Żyć to.
Aha.
A.
A teraz zobaczymy, który komputer lepiej przegląda internet.
No, szybciej leci ich. Znowu pewnie jakiś internet jest.
Czyli będą szybciej przeglądać internety.
Zrobiliśmy finalnie test w Edge'u, bo no, okazało się, że jeden test jakoś bardzo ciężko miał tutaj przejść na tym procesorze. No wygląda na to, że mamy tutaj przewagę 400 punktów, nie?
Tu jest problem, w tym punkcie, w page load.
Page load. O właśnie, a page load, czyli pewnie internet.
Ale tam jest jeszcze end responsiveness capabilities, wiesz?
Nie zauważyłem tego.
<laughs>
<laughs> Za chwilę zaczynamy Cyberpunka na ustawieniach Ultra w 1080p i zobaczymy, który z komputerów wygra.
3, 4. Tu mamy więcej, bo tu nasz procesor trochę więcej nam naszykował.
Tak,
Procesorze ciąg, ciąg, ciąg.
Ciągnij ten Ryzen! Jedzie, jedzie, ciągnie.
Ryzen, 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 Ryzen.
Opłacało się ten RAM.
Przeciągnę, przeciągnę!
Ej, zobaczcie!
Co?
13 dziesiątych!
Nie, nie można, nie.
Co tu się dzieje?
Chyba musimy remis dać w takim razie, bo...
Musimy zobaczyć, co CapFrameX jeszcze
Ty, a czekaj, czekaj, czekaj. Co to za gówno?
Oszustwo! Oszustwo!
To się nagrało wcześniej, było wyłączone.
ustawił. Było włączone, tak.
Ale trzeba to sprawdzić. O, jednak nie, jednak niestety jakimś cudem, mimo że w menu było wyłączone, to był włączony ten upscaler, no i no niestety, musimy to przyjąć na klatę. Ale aż tak duża różnica, kurczę, 15 klatek.
15 klatek.
15 klatek.
Moi drodzy, Black Myth Wukong, czyli BMW Benchmark. Lecimy rozgromić chłopaków w drugiej grze.
Zobaczcie na ich miny. Zobaczcie te miny. 3, 4.
3, 4.
Ja Kamilowi mówiłem, że jak chłopaki podesłali swoją listę gier, ja mówię, coś za mocno graficzne te gry. Ja mówię, mają jakiś procesor z bagna, nie? <laughs>
27 do 36, to znaczy 36 u nas, 27 u panów obok.
My odpalamy teraz CSA 2 na ustawieniach najniższych, esportowych. Zobaczymy, co to będzie. 3, 4. Ej, nie, nie gadaj, co to jest za scam?
Nasz czarny koń, nie!
Co jest grane?
Nie, czarny koń!
Nie!
Mówiłem, wyższy zegar.
Co jest grane?
Ja tak naprawdę, muszę wam to powiedzieć do kamery, nie wierzyłem, że ta i7 5820K jest w stanie jeszcze konkurować z nowszym prockiem. W sensie nowszym prockiem, bo <laughs> nie sądziłem, że będą momenty, gdzie pokona Ryzen 5 2600. A jednak trzeba powiedzieć tak, OC No i szacunek dla platformy X99.
I wiedza, wiedza, nie sprzęt, a technika, moi drodzy. Mhm. Ile macie w ogóle stopni na procesorze przy tym chłodzeniu?
56?
No my 62. A my w ogóle zrobiliśmy jeszcze kanapkę z IO i mamy push i pulla.
Stara ta i siódemka tak naprawdę skosiła to?
244,1 kontra 203.
Testujemy Forzę. Próbowałem z Maślaka namówić. Nasza gra, nasze ustawienia robimy niskie albo bardzo niskie nawet, bo Forza takie ma. Ale nie, nie, no bo co tam, kto gra na niskie.
To zrobimy...
Ale jakby to była bitka między nami, to on tutaj cisnął. O, bardzo niskie ustawiamy, nie? <laughs> Lipton zgodził się na średnie.
No dobrze, no to możemy...
Lecimy na wysokich. Może zobaczymy tak z ciekawości, czy faktycznie cokolwiek by dały te bardzo niskie czy niskie.
Dla ciekawości i dla wartości edukacyjnych warto.
Wartości edukacyjnej, tak.
Możemy zrobić wartości edukacyjne.
3, 4.
4.
Shadery szybciej u nas przemieliło, ale tam wiesz, pod 90 to widzę, że tam biedny Kamil aż się zaczął krztusić, jak zobaczył ten wynik.
Ja się zakrztusiłem 90 jak zobaczyłem.
O, no, 90.
90. No to jest już...
Niskie czy chcesz to bardzo niskie?
Dawaj bardzo niskie.
<laughs> Nie, nie ma szans, nie, no niemożliwe, no. Mówiłem ci, że to by nic nie dało i tak. Co, wyciągnęli 10-letni procesor kurde, z wodnym chłodzeniem, jeju.
Co za bestie.
Więc podsumowując, na ustawieniach wysokich u nas było 78 klatek, u chłopaków było 90 w zaokrągleniu. Przechodząc na ustawienia bardzo niskie, u nas było <laughs> 122 klatki, Kamil chciał bardzo, u chłopaków było 143.
Puścicie jakąś taką romantyczną muzyczkę tutaj, jak z westernu czy coś, bo tak czuję, że tak chcesz odjechać tam ku zachodzącemu słońcu już tak.
Takie barwy mamy na ekranie.
Dobrze, no myślę, że tutaj już nawet stojąc w miejscu, to widzowie wiedzą, jak to się skończy, ale może jak wejdziemy tam do tej kuchni, jak kucharz zaserwuje, to może nasz procesor coś ugotuje.
Może.
Teraz w lewo i od razu w prawo.
Tutaj w lewo teraz idziesz, i zaraz w prawo.
Dobra.
I w prawo od razu, no, no, no.
I tam w prawo, prawo, prawo. To drugie, lewo.
I tutaj, tu pomiędzy beczki wskoczyć, tu, hopa.
I tam pomiędzy beczki.
Czyli podsumowując, Cyberpunk zwycięstwo nasze, Black Myth Wukong zwycięstwo nasze, Counter-Strike zwycięstwo nasze, Forza 2 zwycięstwa nasze <laughs> i Horizon zwycięstwo nasze.
Ach, mieliśmy jeszcze testować Alan Wake'a, ale to chyba nie ma sensu, a pobiera się 100 lat ta gra, więc no cóż, w testach z grach, no widać jak to wyszło.
To, co możemy podsumować na gorąco, to na pewno fakt, że faktycznie Ryzen jakoś działa szybciej w samym systemie, bo i kompilacja shaderów i ładowanie samych gier u chłopaków to są z reguły powiedzmy 2-3 sekundy szybciej. Tutaj oddajemy honorowo jeden punkt chłopakom, żeby mieli. Jeżeli chodzi natomiast o same klatki w grach, czyli tą płynność, którą już odczuwamy grając, niestety, choćbyśmy chcieli przypudrować trupa, nie da rady. Nasz dziadek wciągnął Ryzena.
Znaczy to i tak, prawdę mówiąc, karta graficzna, nie? Jakbyśmy mieli takie same, no to mogłoby być jeszcze ciekawiej, nie?
Ale zaraz, ja bym chciał jedną rzecz powiedzieć, bardzo ważną. Mieliśmy kupować wszystko lokalnie. Toruń.
Tak.
Kraków.
No.
No.
Gdzie kupowaliście wszystko? Na Śląsku wszystko kupowali. To nie jest ani, a Kraków to jest nie przypadkiem małopolskie?
Czyli lokalnie.
Ukradli mi dobre deale.
Ale przepraszam.
Przyślijcie pomoc.
Ale Łukasz gdzie mieszka? A Łukasz gdzie mieszka? Na Śląsku. To już nie nasza wina, że nie kupił nic.
Żyjemy w globalnej wiosce. W tym momencie dla mnie zamówić sprzęt z Chin to jest tak samo jak wyjechać do Sosnowca tak naprawdę. Też trzeba paszportu.
Ale niektórzy by powiedzieli, że dalej jest.
Więc to jest jedno i to samo.
Jeżeli chodzi o pobór energii, to w tej samej scenie w Horizon Forbidden West komputer mój i Kamila ma mniej więcej o 100 watów mniejszy pobór energii, więc fajnie zbudowaliśmy bardziej energooszczędny komputer. Szkoda, że we wszystkich grach dostaliśmy w czambo.
Ale zobacz, finalnie, gdyby tak odłożyć tę kwotę, którą oszczędzacie przy graniu za prąd, no to można było po jakimś czasie to sprzedać.
Po 2 latach byście mieli 60 zł na 3 kebaby.
I jeszcze taki jeden wątek nam się nasunął, to już tak poza konkursem można powiedzieć, ale biorąc pod uwagę platformy, które mamy, no to platforma, którą wybrali chłopaki, tak naprawdę jest już nie do zupgrade'owania de facto. No nie wiem, pewnie były jakieś...
No nie do końca.
To jest X99, on ma jakieś jeszcze możliwości upgrade'u.
Tak? Ma?
Szczerze mówiąc, tylko bym prosił, żeby jednak dokończył pierwszy Łukasz, jakie są możliwości zainstalowania maksymalnie lepszego procesora na ich płycie, bo to jest akurat ciekawe. Sam się zaskoczyłem, że A320 ma takie możliwości i jest to.
Jest to na przykład procesor z 3DV Cache'em. Jest normalnie na liście wsparcia. Jest w ogóle BIOS sprzed 2 miesięcy do A320 z najnowszą AGESą i można sobie wrzucić normalnie procesor z X3D, czy to 5800, czy 5700. W teorii nawet te 16-rdzeniowce są wspierane, ale wiadomo jak tam z sekcją zasilania. Ale hipotetycznie procesor z X3D można by wrzucić i naprawdę bardzo mocną kartę graficzną i teoretycznie bardzo ten komputer mógłby się przeskalować w górę.
Z kolei w naszym przypadku niestety pod kątem gier nie zmieni się wiele w kwestii wydajności, bo i tak u nas robi robotę najbardziej zegar przy tych 6 wątkach, ale dla ciekawskich jest możliwość zainstalowania tej procesora 18 rdzeni 36 wątków, jest to Xeon E5 2699 V3, więc upgrade jest możliwy. Czy sensowny? Nie wiem, ale możliwy. I ten procesor kosztuje tylko około 160 zł.
Ale zobaczcie proszę, że rozmawiamy o komputerach za 1000 zł, które w tych grach naprawdę wyglądały nieźle. Te gry wyglądały nieźle, dało się grać. Cały czas mówimy o...
Dałoby się grać dosłownie we wszystko.
Tak. I zarówno po stronie procesora, jak i karty graficznej wyglądało to całkiem sympatycznie. No akurat my tę rywalizację wygraliśmy ze względu na udział RTX 2060 Super, co muszę tutaj napomnieć, bo chłopacy chyba troszeczkę zapomnieli, jak wyglądała ta rywalizacja, ale dobrze, dobrze, dobrze. Rozumiem, że chcieliście to przykryć tym możliwością upgrade'u, ale to jednak wracam.
To co, może temat na dogrywkę?
O.
Max wasza platforma versus Max nasza platforma, jakąś dowaloną.
Dobra, a to 10 benchmarków z CPU, a u was...
A teraz ten twistik ciekawy, który Wam obiecaliśmy na początku filmu, a mianowicie my tutaj mamy konstrukcję za 1000 zł.
Dała radę, ale ledwo, powiedzmy. Chłopaków trochę lepiej. Natomiast zaprezentujemy Wam teraz komputer, który ma dziesięciokrotnie wyższą wartość i sprawdzimy, czy ma również dziesięciokrotnie wyższą wydajność.
Ten high-endowy zestaw bazuje na karcie NVIDIA GeForce 4080 Super oraz na platformie AM5. Każdy spodziewa się raczej przepaści względem wydajności, ale ciekawe będzie to, o ile lepsze będą wyniki i jak zmieniła się technologia w przeciągu tych kilku generacji. Jakby nie było, w nowym kompie mamy kartę o 3 generacje nowszą i w przypadku GPU to jest ogromna różnica we wspieranych funkcjach, takich jak DLSS, Ray Tracing i tak dalej. Sprzęt, który zbudowaliśmy, śmiga na komponentach Asusa. Mamy płytę na chipsecie X870E z Ryzenem 9800X3D na pokładzie. Dodatkowo całość zamknięta jest w obudowie Asusa TUF GT302. No i oczywiście wcześniej wspomniana karta NVIDIA GeForce 4080 Super w ślicznym wydaniu Strix. Porównując do naszego komputera, który zmajstrowaliśmy z Kamilem, jest to o tyle interesujące, że porównujemy kartę z serii 80 do karty z serii 80, a dzieli je 3 generacje. Jak mówiliśmy, mimo że jest to komputer za 1000 zł, jest w stanie uruchomić dowolną grę w rozdzielczości 1080p. Trzeba naturalnie ostrożnie podchodzić do ustawień graficznych, ale gry faktycznie są grywalne na GTX 1080 i w wielu przypadkach trzyma się dzielnie. Trzeba też zaznaczyć, że ostatnie lata przyniosły wiele rozwoju. Są też tytuły, które dla konfiguracji za tysiaka nie będą mieć litości, jak chociażby nowy Stalker 2 bazujący na Unreal Engine 5. Na ustawieniach niskich w lokacji z dużą ilością NPC-ów możemy liczyć na okolice 30 klatek, a w dziczy i bardziej otwartych lokacjach zony okolice 40 są do zrobienia, ale nadal mówimy tu o ustawieniach niskich. Dla porównania na nowym kompie z GeForce'em 4080 Super możemy cieszyć się zdecydowanie większą ilością klatek, no i detalami, które dużo bardziej cieszą oczy. Jeżeli chodzi o zmiany w technologii, no to po pierwsze trzeba by wymienić Ray Tracing. 1080, mimo że to świetna karta debiutująca w maju 2016 roku, akceleracji śledzenia promieni nie wspiera. Co prawda znajdą się gry takie jak Control, które pozwalają włączyć Ray Tracing na 1080 w trybie software, ale dostajemy absolutny pokaz slajdów. I oczywiście nie ma to absolutnie podjazdu do RTX 4080 Super, który miażdży starą kartę. Lepiej wyglądało to w grze Rift Breaker, która mimo śledzenia promieni miała całkiem niezły poziom klatek na 1080. Porównanie to z nową konfiguracją nie pozostawia złudzeń, jaki progres dokonał się przez lata. Śledzenie promieni to też technologia, która pozwala spocić niejednego peceta, ale w wielu przypadkach pozwala też kompletnie zmienić wygląd tytułów na plus, dodając realistyczne odbicia, cienia czy oświetlenie. Zdecydowanie jest to przyszłość rozwoju grafiki w grach i coraz więcej tytułów ją implementuje.
A także zdarzają się nawet gry, które wymagają jej do działania. Kolejna kwestia zmian w hardware'ze, czyli rdzenie Tensor i wsparcie dla DLSS, czyli technologii upscalingu i rekonstrukcji obrazów. Technologia, która również mocno rozwinęła się w ostatnich latach i jest w stanie dać porządnego kopa do FPS-ów. GTX 1080 mimo całkiem sensownej surowej wydajności nie jest w stanie tej technologii uruchomić, więc ciężko porównać to 1 do 1 z nowoczesną kartą. Oczywiście starsza karta może skorzystać z technologii jak FSR czy XeSS, ale na temat jakości, która technologia oferuje lepszą jakość obrazu, można by długo deliberować. O ile te technologie pozwolą wykrzesać dodatkowo więcej wydajności ze starszej karty, tak analogicznie nowej karcie pozwolą bardziej rozwinąć skrzydła i wygenerować więcej klatek. A skoro o większej ilości klatek mowa, to mamy jeszcze kwestię generatora zaszytego w DLSS 3, który działa na kartach z serii 4000. Dodanie specjalnych wektorów w grach i wykorzystanie Optical Flow Accelerator pozwala we wspieranych grach uzyskać jeszcze większą odczuwalną płynność obrazu, pozwalając wstrzyknąć klatkę pośrednią w wygenerowany obraz. 1080 czym może się zadowolić, to generatorem klatek FSR. Oczywiście taki komputer, taką bestię można również wykorzystać do pracy i przykładowo instalując sterownik Studio możemy liczyć na większą stabilność w programach profesjonalnych pakietu Adobe czy chociażby DaVinci Resolve. No i na takim komputerze można spokojnie zmontować filmy w 4K, a nawet skorzystać z polepszaczy AI, takich jak Super Resolution czy Magic Mask, które mogą dodatkowo wzbogacić aspekt wizualny naszych filmów. Mamy nadzieję, widzowie, że tegoroczna edycja Wam się podobała. Ja się cieszę, że chłopaki chcieli wziąć udział w takiej bitce. Gratulujemy zwycięzcom i na następny raz staramy się bardziej, nie?
Trzeba będzie trzeba.
Dziękujemy Wam jeszcze raz bardzo serdecznie za oglądanie i żegnamy się wszyscy. Cześć!